A pan jakieś pieniądze?
Nie mam. A pan?
Człowiek czasami musi sobie polatać.
I tak się składa, drodzy Państwo, że przylecieliśmy. Plaża jest i w sumie by się zgadzało, ale kilka kilometrów różnicy. Kilka kilometrów dalej padły te słynne filmowe słowa. Dziś też padnie wiele, ale literackich, nie filmowych słów. Ryszard Ćwirlej, dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło znaleźć się na plaży w Gdyni. Tamte słowa padły na plaży Sopockiej, więc parę kilometrów dalej za tymi dwoma panami, Himilsbachem i Maklakiewiczem, był Grand Hotel, a za nami jest piękna plaża, na której jeszcze niezbyt dużo ludzi. O czym to świadczy? No świadczy o tym, że chyba coraz mniej ludzi przyjeżdża na wakacje nad nasze piękne polskie morze, a szkoda, bo miejsce naprawdę super.
Myślę, że patrząc na inflację, w wielu domach w Polsce jest taki dialog. Masz jakieś pieniądze? Ktoś mówi, nie mam.
Nie mam. A pan?
To nie jedziemy na wakacje. Tak, i tak się urządziliśmy. Ale o polityce może trochę mniej. Chociaż może też coś się pojawi. Ryszardzie, twoja siódma powieść z tej serii. W ogóle 22? 23?
22. Ja się tak nastawiam, żeby było widać, bo to okładka właśnie pasuje do tego, do książki.
22. Śmierci ulotny woal. Śmierci ulotny woal. Idealnie pasuje, tutaj ucieka, tu wszystko się zgadza, układ płytek się zgadza, wszystko jest.
Dobrze, czyli mogę być żywą reklamą, a nawet kryptoreklamą w tym książkowym magazynie.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Powiedz proszę, czy ty w ogóle, twój stosunek do duchów jest taki, <laughs> że tak powiem, uduchowiony? Bo tu generalnie, gdy Państwo przeczytają, to się dowiecie, jaki jest stosunek Ryszarda do duchów, ale zdarzyło ci się kiedyś spotkać ducha?
No, codziennie spotykam różnego rodzaju upiory, które pojawiają się znienacka, najczęściej atakują mnie wprost z telewizora, ale umówiliśmy się, że o polityce nie będziemy rozmawiać, więc jeśli chodzi...
Myślałem, że powiesz o upiorach, które spacerują nad Wartą.
No od tych zaczynałem swoją karierę, to jest moja pierwsza książka, Upiory spacerują nad Wartą, a tam jeszcze tych seansów i wejść do rzeczywistości paranormalnej nie było zbyt dużo, albo zgoła w ogóle ich nie było. Natomiast tutaj zaczynam z grubej rury, bo wejście w seans spirytystyczny to jest początek tej książki. Jak się rozwiną kwestie spirytystyczne, duchowe, transcendentalne, o tym dowiecie się Państwo, jeśli przeczytacie tę książkę. Ale powiem tak, trzeba było się troszeczkę natrudzić, żeby się dowiedzieć, jak rzeczywistość duchowa, transcendentna wyglądała w dwudziestoleciu międzywojennym i czy rzeczywiście ludzie wierzyli w różnego rodzaju seanse spirytystyczne, no i co dawało im uczestniczenie w tego rodzaju pokazach paranormalnych sił, które gdzieś tam wokół nich się pojawiały. Wywoływanie duchów to przecież wywoływanie energii duchowej, która gdzieś funkcjonuje poza naszym poznaniem, poza naszą rzeczywistością. No więc musiałem troszeczkę na ten temat poczytać, czy rzeczywiście odrobiłem lekcję na ten temat. Dowiecie się Państwo, jeśli przeczytacie tę książkę właśnie.
Ale to jest kwestia prasy tamtejszej, czy książek specjalistycznych, czy jednego i drugiego?
Prasy, książek, dużo, dużo gazet w dwudziestoleciu, gazet, czasopism spirytystycznych ukazywało się w dwudziestoleciu międzywojennym. Między innymi przywołuję tam w tej rzeczywistości seansu spirytystycznego autentyczne postaci, które pojawiały się na tego rodzaju seansach, tworzyły takiego rodzaju seanse w całej Polsce, jeżdżąc jak cyrk obwoźny niemalże po różnych miejscowościach, miastach całego kraju, by uczestniczyć w tego rodzaju pokazach wywoływania duchów. Ludzie, którzy zajmowali się tą ezoteryką na co dzień, pojawiają się w tej książce z imienia i nazwiska, więc są to postaci autentyczne. No i to one zadbały o to, żeby wszystko w tym pokazie spirytystycznym, który otwiera książkę, było tak, jak być powinno.
Teraz mam taką ideę, żebyśmy połączyli świat duchowy ze światem rzeczywistym, to znaczy, czy gdybyś ty był taką zjawą i miałbyś opowiedzieć o przyszłości Polski, Europy, świata, to jest to przyszłość w jasnych barwach, w ciemnych, takie jak chmury wczoraj tutaj w Gdyni, czy jednak nawet takie medium jak Ryszard Ćwirlej nie jest w stanie przewidzieć tego, co się wydarzy.
Znaczy, jestem w stanie przewidzieć może to, że mamy poważne problemy finansowe w naszym kraju i idzie zima, a węgla nie ma. I wszystko wskazuje na to, że nie będzie. A co to oznacza? W naszym kraju zawsze problemy ekonomiczne powodowały, że ludzie nie zaciskali zębów i nie przyjmowali za dobrą monetę wszystkiego, co mówi władza, tylko troszeczkę się denerwowali, więc myślę, że możemy mieć nerwową jesień w tym roku, ponieważ ludzie będą mieli kłopoty z policzeniem swoich pieniędzy w portfelach, a jeśli będą to wszystko robić jeszcze przy wyłączonych kaloryferach, przy kiepskiej temperaturze w domu, to może być naprawdę źle. No więc nie chcę być jakimś profetystą zapowiadającym złe czasy, ale one się same zapowiadają, więc to tyle, co mogę powiedzieć o nadciągającej, nadchodzącej przyszłości. Ale na razie jest ciepło, na razie są wakacje, na razie jest przyjemnie. <laughs> Jedzmy lody, cieszmy się tym, co mamy w tej chwili, bo naprawdę jest fajnie. Pogoda dzisiaj jest idealna.
Prognozy wskazują, że za chwilę będzie jeszcze fajniejsza, będzie tak gorąco, że może wody nie wystarczyć w kranach. Kiedyś denerwowała nas ciepła woda w kranie, niedługo będzie nas denerwować brak czegokolwiek, co z kranu poleci. To tyle, jeśli chodzi o przewidywanie przyszłości.
To teraz kwestia geograficzna. Czy Szczecin jest miastem bliskim twemu sercu?
Szczecin tak, bo to jest to miasto, do którego jak do metropolii podążałem od czasu do czasu jako młody człowiek na wycieczki szkolne. Ja mieszkałem w Pile, tam jestem wychowany, w tej małej miejscowości na pograniczu Wielkopolski i Pomorza. No więc młodzi ludzie, wsiadając do autobusów na wycieczki szkolne, musieli wybrać jakąś konkretną lokalizację. Najczęściej z Piły jeździło się do Poznania, albo do Torunia, albo do Szczecina. No więc jako młody człowiek nieraz bywałem w Szczecinie, który robił na mnie poważne wrażenie jako to miasto metropolitalne, duże miasto w porównaniu z tą małą prowincjonalną Piłą. Także on gdzieś tam mocno utkwił w moich wspomnieniach. A jeśli coś mi tam mocno w duszy gra, no to w jaki sposób staram się do tego miejsca dotrzeć współcześnie. No więc docieram tam na spotkania autorskie, ale nie byłbym sobą, gdybym nie pokusił się o to, żeby spotkania autorskie nie przekuć, doświadczenie ze spotkań autorskich nie przekuć na konkret literacki, czyli na sceny rozgrywające się w Szczecinie, a dokładnie w Stettin, w mieście. O, przychodzą koleżanki pisarki.
Proszę pisać.
Magda Stachula przychodzi właśnie w tej chwili.
Widać, że jest to festiwal literacki. Cześć Magda.
Tak, tak, chodź, bo my jesteśmy właśnie, jesteśmy w trakcie.
Tak, chodź, nagrywamy rozmowę właśnie, więc
Nie, nie, nie przeszkadzasz.
to tylko ubarwi.
To teraz państwo widzą, cześć, witam.
Cześć. Cześć.
Cześć, Adaś.
Widzą państwo, że to...
Jeżeli chcesz się do nas dosiąść, to zapraszamy.
Ja właśnie zmierzam na swoje podpisywanie o 11.
To czekaj, to ja tylko ściągnę mikrofon, żeby cię zbierało. I proszę powiedzieć, co pani pisze teraz dobrego, ciekawego, na co mamy czekać?
No tej jesieni będzie mój najnowszy thriller pod tytułem Nieobliczalna. Książka już jest gotowa, oddana do druku, taka typowa w moim stylu domestic noir.
Przeczytamy.
Przeczytamy, no ale teraz państwo widzą, że to się naprawdę dzieje, to jest naprawdę festiwal.
To jest żywy organizm, to jest festiwal.
My sobie tutaj siedzimy, gadamy o różnych mało ciekawych rzeczach, a tu proszę, interesujące pisarki przechodzą, więc jak żeby nie skorzystać z okazji i nie zatrzymać na chwilę.
Ach, gdzież. To ja już może nie przeszkadzam.
Nie przeszkadzasz?
Nigdy nam nie przeszkadzasz, jest nam bardzo miło, że przysiadłaś się do nas.
Sobie tak. A jesteście na żywo?
Nie, nie jesteśmy
Nie,
Nie, nie jesteście na żywo.
na żywo. Ale nie będziemy tego wycinać, absolutnie.
nie będzie, ale...
Oczywiście, no mam nadzieję.
Ja sprawdzę, czy to się wszystko na pewno nagrywa, a ty proszę przejmij mikrofon i sobie porozmawiajcie o życiu.
Tak, no właśnie, bo myśmy się ostatnio widzieli we Wrocławiu, prawda? Na festiwalu kryminału.
Widzieliśmy się we Wrocławiu, no i my to, proszę Państwa, właśnie takie mamy życie, że my się spotykamy z przyjaciółmi, znajomymi tylko tak naprawdę podczas różnego rodzaju festiwali kryminalnych, niekryminalnych, literackich, kiedy to przyjeżdżamy z tych swoich miast, miasteczek, wsi i siadamy sobie w takich dziwnych miejscach, jak to ta plaża i nagle się okazuje, bardzo przyjemnych, nagle okazuje się, że koleżanka przechodzi z bagażami niemalże, z tragarzami, przepraszam.
Na różnych, tak, bardzo przyjemnych, nie?
I w związku z tym no, nie omieszkaliśmy jej zatrzymać, jak było to widać.
No, bardzo mi miło, że mogłam do was dołączyć.
I dołączyć jeszcze do nas na spotkanie.
Dołączę, tak. Tutaj oddaję mikrofon i oddaję głos do
Oddaję głos do studia.
Oddajmy głos do studia w Świętochłowicach.
studia i się zbieram, żebym doszła tam do moich czytelników.
Tak.
No, to się podpisuję na stoisku Świata Książki.
Tak, podpisujesz i do Świata Książki.
Świata Książki, więc serdecznie zapraszam.
Proszę pozdrowić świat książki i czytelników od nas.
Pozdrawiamy Świat Książki.
Pozdrawiam i z wami się widzimy, pozdrawiam czytelników.
Do zobaczenia.
No i widzą Państwo, tu nic nie jest udawane. To jest życie, to jest literatura.
Jeśli by przypadkiem przechodził jakiś pisarz albo pisarka, też zatrzymamy, proszę Państwa.
Oczywiście, że tak. W ogóle tu ja w przyszłym roku to zrobię takie studio chyba plażowe i jak ktoś będzie przechodził, to go będę zgarniał. I to jest, wczoraj przy śniadaniu profesor Bralczyk powiedział bardzo sympatyczną rzecz. A tu już wchodzimy w kulinaria. Nie mogłem się oprzeć temu naleśnikowi, więc się nie oparłem. Więc my też nie mogliśmy się oprzeć, żeby Magdę zaprosić tutaj i jeżeli będzie przechodził teraz ktoś inny, to również tutaj.
Nie oparlimy się.
Nie oparlimy się. Czekaj, ja sobie to przypnę, ale zanim to sobie to przypnę, to zadam ci pytanie, czy ty pamiętasz ten moment, kiedy pisanie po pracy stało się twoją główną pracą, a ta główna praca poszła do niebytu?
No, koniecznie chcesz, żebyśmy rozmawiali dzisiaj o politycznych kwestiach, czy o pisarskich?
Nie, nie rozmawiamy już, nie rozmawiamy już.
O pisarskich. No. Proszę Państwa, no nastąpił taki moment, kiedy to dobra zmiana dla mnie okazała się rzeczywiście dobra, ponieważ ci, którzy zadecydowali o tym, że w dziennikarskim zawodzie nie powinni pracować prawdziwi dziennikarze, doszli do wniosku, że nie nadaje się do pracy w radiu i w związku z tym przestałem w radiu pracować i rzeczywiście mogę dzisiaj o sobie powiedzieć z pełnym przekonaniem, że jestem beneficjentem dobrej zmiany, ponieważ to dzięki niej przeszedłem na pełny pisarski etat i z pisarza, który pisał wieczorami po pracy, stałem się, czyli pisarza amatora, stałem się pisarzem etatowym, ponieważ piszę teraz idąc do pracy, to znaczy wstaję o godzinie powiedzmy sobie 9 rano, siadam przed komputerem i zaczynam pisać. No więc odrabiam tę poranną szychtę. Słowo szychta Kolega doskonale rozumie, ponieważ jest ze Śląska, a ja mogę nie bez kozery używać tego słowa, bo na Śląsku mieszkałem 10 lat i też rozumiem, jak się gada po śląsku.
Ja. To już jest prawie Ślązok.
No więc odrabiam tę szychtę do godziny mniej więcej 14, później idę gotować obiad albo zajmuję się wyprowadzaniem psów na spacer, więc różne rzeczy robię, ale później znowu wracam po południu, żeby poprawić to, co napisałem od rana, no i ewentualnie jeszcze dopisać. Więc w ten oto sposób stałem się człowiekiem niezależnym od rzeczywistości etatowej, a stałem się człowiekiem zależnym tylko i wyłącznie od własnego czasu i własnych chęci. I w związku z tym, tak jak kiedyś pisałem jedną książkę rocznie, dzięki temu mogę pozwolić sobie na napisanie dwóch książek rocznie. No i w związku z tym dobra zmiana okazała się dla mnie rzeczywiście rewelacyjna.
A powiedz, bo skoro sobie rozmawiamy o różnych sprawach, to ja też nie pracując już na etacie, mam wrażenie, a nawet pewność, że pracuję więcej niż na etacie. Też tak masz?
No tak mi się wydaje, ponieważ kiedyś jeszcze starałem się, gdy byłem tym pracownikiem najemnym, żeby korzystać z dobrodziejstw dni wolnych, to znaczy w dni wolne leżałem przed telewizorem i oglądałem telewizję, starałem się nic nie robić, a teraz dni wolne nie istnieją, czyli sobota i niedziela to są te czasy, to są te momenty, kiedy raz jeździ się po różnego rodzaju festiwalach i spotkaniach i wykorzystuje się ten czas dlatego, żeby spotkać się z czytelnikami, a dwa, gdy nie jeżdżę nigdzie, to sobota i niedziela jest normalnym dniem pracy, bo od rana siadam do komputera i piszę, wykorzystuję więc każdy wolny moment, żeby książkę doprowadzić, mam nadzieję, do perfekcji, co mi się niekiedy udaje, tak twierdzą czytelnicy, bo ja tego nie wiem, proszę Państwa, ponieważ swoich książek nie czytam za często, to w zasadzie nigdy nie czytam, staram się je czytać tylko na samym początku, kiedy je napiszę, mniej więcej 6 razy.
Udaje.
To znaczy, to jest tak, że gdy napiszę książkę, to muszę ją przeczytać, żeby sprawdzić wszystkie błędy i niedoskonałości, później zostaje książka odesłana do redakcji, po redakcji muszę ją przeczytać jeszcze raz, później po redakcji drugiej jeszcze raz, później jeszcze raz po korekcie i to czytali Państwo kiedyś kryminał 6 razy pod rząd w ciągu jednego czy dwóch miesięcy? Zapewniam Państwa, że nie jest to zbyt ciekawa, interesująca rozrywka, a jeśli się jeszcze samemu napisało tę książkę, jest to naprawdę katorga. No więc nie ma nic dziwnego w tym, że staram się do swoich własnych książek już nie wracać, chociaż niekiedy trzeba zajrzeć, żeby zobaczyć, czy czasami nie uśmierciłem jakiegoś bohatera w poprzedniej książce i nagle deus ex machina, on nie wraca do życia w zupełnie nowej, więc korzystam z własnych książek jako ze źródła informacji na temat tego, co się wydarzyło wcześniej.
A teraz cykl, czego nie wiedzą Państwo o Ryszardzie Ćwirleju.
Proszę, Ryszardzie, powiedz Państwu, jaki serial oglądasz teraz w internecie?
Proszę Państwa, no, cała prawda na temat serialu. On jest taki mądry, mój kolega z pracy, bo myśmy <laughs> pracowali razem w telewizji, dlatego wiemy, że od czasu do czasu trzeba spojrzeć do kamery i mówiąc, rozmawiając ze sobą nawet. No więc on jest taki mądry dlatego, że ja mu zdradziłem, co oglądam ostatnio, a właściwie co oglądałem wczoraj wieczorem. Otóż jedna z platform, proszę Państwa, filmowych zafundowała mi nieprawdopodobnie fajną rozrywkę i powrót do przeszłości, ponieważ okazało się wczoraj wieczorem w hotelu, okazało się, że do tej platformy wpłynął film mojej młodości, film, który nazywa się Alf, o takim stworze kosmicznym, który wylądował gdzieś w Stanach Zjednoczonych. Prawdziwy, piękny sitcom z włochatym przybyszem z kosmosu, więc obejrzałem pierwszy odcinek serialu i wszystko wskazuje na to, że będę sobie odświeżał kolejne odcinki. Naprawdę kawał dobrej, fajnej, inteligentnej rozrywki.
Miałem nawet maskotkę kiedyś Alfa, sobie przypominam. Fajna, bardzo fajna historia. Tutaj, gdy Państwo będą czytać książkę, to jest często tak, że, nie wiem czy często, ale że pisarze puszczają sobie oczko, puszczają też oczko do czytelników. Do Fischer A. Com, czyli komisarz. Kluski rozwałkowane wałkiem stop. Seans ustawiony stop. Zjawa to, i tutaj nie powiem, stop. Wszystko ukartowane, recytacja opłacona stop. Zapłacił dyplomata stop. Smacznego stop. Podpis Strasburger K. Asp. Przypadek? Nie sądzę.
A cóż mnie tam szukać jakichś komisarzy w Warszawie, jak już jest powołany do życia przez Grzegorza Kalinowskiego pan podkomisarz czy aspirant w tym czasie jeszcze Strasburger, znany i lubiany przez czytelników. No więc nie będę się wygłupiał i nie będę tworzył jakiegoś Jana Kowalskiego, którego nikt nie zna. Jeśli poruszam się w spektrum kryminału przedwojennego, kryminału retro, no to czytelnicy czytający moje poznańskie kryminały znają doskonale moich bohaterów, ale część moich czytelników porusza się też doskonale po Warszawie za sprawą Grzegorza Kalinowskiego właśnie. No więc skoro już jest komisarz, czy podkomisarz, czy w tym momencie aspirant Strasburger, a musiałem sprawdzić, czy w tym roku na pewno Strasburger był aspirantem.
Aspirant.
No więc skoro on już tam jest, no to niechże odpowie na telegram, bo te wszystkie stopy, które czytał mój szanowny kolega, zwrócili Państwo uwagę, że to jest kluski rozwałkowane, stop i tak dalej, coś tam stop i tak dalej, stop. Stop pojawiał się w telegramie. Taka forma korespondencji funkcjonowała w dawnych czasach. Jeszcze do lat 80. wysyłało się telegramy, a telegram to była krótka informacja, dzisiaj powiedzielibyśmy krótka informacja testowa, tekstowa, którą dziś wysyłamy telefonem. Kiedyś wysyłało się idąc do punktu pocztowego i dyktowało się pani, co treść tekstu No a każde zdanie zakończone i poprzedzone było stopem, czyli tymi czterema literkami, po to, żebyśmy widzieli, jak ten tekst wygląda rzeczywiście i żeby się nic nie zlało czasami. No więc ten telegram został zacytowany w taki sposób, jakby był rzeczywiście telegramem od aspiranta Strasburgera z Warszawy. Więc tu ukłon w stronę Grzegorza Kalinowskiego, który naprawdę pisze fajne książki, których akcja rozgrywa się w Warszawie, ale nie tylko.
To prawda. A cóż to za błazen ten Strasburger, pomyślał Fischer. No i tu już się robi mniej miło. Tak, powiedz mi proszę, bo nie chcemy Państwa aż tak katować widokiem tej plaży słońca, bo Państwo to mogą oglądać na przykład w pracy albo jeszcze gdzieś indziej.
Znaczy rozumiem, że już nie mamy czasu i że już musimy iść.
Nie, po prostu za chwilę prowadzę spotkanie.
Kaseta nam się kończy, proszę Państwa, musimy już iść.
Musimy kasetę zmienić. Ale powiedz mi proszę, czy tobie czym dalej Fischera, tym trudniej? Kolejnej części pisze ci się trudniej, bo właśnie musisz pamiętać, czy ktoś żyje, czy nie żyje i nie możesz zrobić czegoś, co jest wbrew temu, co na przykład było w drugiej książce, czy wręcz przeciwnie, jeśli chodzi o sztukę pisarską, jest to łatwiejsze?
Znaczy, łatwiej jest o tyle, że to spektrum, ten świat został wyczarowany, to znaczy wiem kto, z kim, dlaczego, gdzie mieszka Fischer. Nie muszę zastanawiać się nad takimi drobiazgami jak miejsce akcji, w którym rozgrywa się coś, bo wszystko, to miasto już jest stworzone, odtworzone, proszę Państwa, bo Poznań lat 20. i 30. był zupełnie innym miastem niż to dzisiejsze. No więc to miasto już zostało odtworzone, zostały wniesione meble do mieszkań i do komisariatów, więc poruszam się w tej rzeczywistości, która rzeczywiście już tam gdzieś istnieje. Jeśli chodzi o bohaterów głównych, no to tutaj nie ma szansy, żeby ktoś z kimś mi się pomylił, natomiast ci boczni, ci mniej istotni, ale ważni dla akcji, no ich trzeba sprawdzać, ich trzeba kontrolować i zasięgać języka, czyli trzeba szukać w tych poprzednich książkach, żeby się nie okazało, że rzeczywiście uruchamiam akcję z człowiekiem, który został zastrzelony podczas poprzedniej opowieści. No więc łatwiej i trudniej jednocześnie, ale te trudności nie są tak poważne, żebym z tymi trudnościami nie potrafił sobie dać rady. To siódma książka o Fischerze, siódma książka o Poznaniu Wielkopolsce w czasach międzywojennych. Założyłem sobie, że seria będzie miała 10 części, więc jeszcze 3 razy spotkają się Państwo z Antonim Fischerem i z ludźmi, którzy wspomagają go w różnego rodzaju śledztwach. 3 razy do czasów wybuchu II wojny światowej, czyli do września 1939 roku, kiedy to będzie rozgrywać się ostatnia z moich książek Fischerowych. A co później zobaczymy. Może Fischer powinien zacząć funkcjonować też w czasach 5 lat wojny, 5-6 lat wojny okupacji na terenie Wielkopolski albo i gdzie indziej.
A może powinieneś go kill him?
Fischera? No przecież gdybym u Fischera spróbował zgładzić, to myślę, że moi czytelnicy i czytelniczki nie wybaczyliby mi tego.
Potem by były nekrologii w prasie, tak jak...
No więc na razie nie ma żadnych odniesień prasowych do Fischera, ale czekam, że może kiedyś w mieście pojawi się na przykład coś takiego jak jakiś mural opowiadający o tym, że tutaj właśnie funkcjonowała taka postać nietuzinkowego policjanta.
Drodzy Państwo, ze swojej strony dodam, że tutaj przeczytacie o rzeczach nadprzyrodzonych, ale też o rzeczach bardzo takich, no wydawałoby się codziennych, jak poderżnąć świniaka, jakiego urządzenia do tego użyć i skąd ten gentleman.
Ja muszę szybko przerwać, a ty możesz przestawić kamerę, bo siedzimy na plaży, proszę Państwa, a tam idzie stado dzików.
Wszystko mogę.
Tam idzie stado dzików. Naprawdę przechodzą sobie tutaj plażą i idą między spacerowiczami, między ludźmi, idą sobie dziki, idą na spotkanie literackie w stronę, na nasze spotkanie literackie, bo dowiedziały się, że Adam Szaja prowadzi to spotkanie i dziki z całej okolicy przyszły tutaj, żeby zobaczyć, jak też Adam Szaja radzi sobie z prowadzeniem spotkań literackich.
Na nasze już.
Prowadzi duży dzik, a za nim idzie całe statko małych dziczków, a za tym stadem dzików idą oczywiście ludzie z telefonami komórkowymi, którzy dokumentują tę sytuację tak samo, jak dokumentuje ją nasz dzielny reporter i krytyk literacki Adam Szaja, proszę Państwa. I w ten oto sposób, tym niecodziennym akcentem, wydaje mi się, że możemy zakończyć naszą rozmowę. Adam zajął się dzikami, więc jestem jedyną osobą, która w tej chwili może zajmować się komentowaniem tej nieprawdopodobnej rzeczywistości. Jeśli, Adamie, pozwolisz, to w takim razie pożegnam się z Państwem, pożegnam się z dzikami.